Sielo mordy, tutaj Vist Official i witam was, no dzisiaj nie w moim kanale, ale chciałem was ogólnie przeprosić za to, że przez rok nic nie nagrywałem, ale nie martwcie się, ponieważ zamierzam reaktywować swój kanał, moje mordy. I ogólnie powiem wam tak, no filmy będą się tak pojawiały dwa razy w tygodniu, no też nie mam obecnie jakoś mega czasu, ale mimo wszystko postaram się właśnie dla was. Także no to jest taki krótki film informacyjny, no raczej będę nagrywał to, co nagrywałem, może parę nowych serii się pojawi, no zobaczymy. E, także więc pamiętajcie, by postawić łapeczkę w górę za reaktywację, jeżeli nie subskrybujecie, suba, no i oczywiście dzwoneczek. Także sielo mordy i do zobaczenia do następnego filmu, który już niedługo.